Rödl and Partner On Air.
W ostatnim czasie spółka Rödl Outsourcing uzyskała certyfikat potwierdzający działanie w oparciu o system zarządzania bezpieczeństwem informacji zgodny z wymaganiami I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden. O tym, czym jest I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden i na czym polega wypełnianie jego standardów w organizacji, opowiada Marzena Rączkiewicz, doradca podatkowy i partner. Dzień dobry, Marzeno.
Dzień dobry.
Opowiedz nam proszę, co to jest certyfikat I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden.
I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden to norma międzynarodowa. To standard międzynarodowy, który dotyczy wymagań w zakresie tworzenia, utrzymywania, rozwoju systemów zarządzania bezpieczeństwem informacji. Zasadniczo jest to zbiór najlepszych praktyk dotyczących sposobów zarządzania ochroną danych. I ta norma zarządza, e, bezpieczeństwem informacji w kilku obszarach. Między innymi w polityce bezpieczeństwa, w organizacji bezpieczeństwa informacji, bezpieczeństwo zasobów ludzkich jest bardzo istotne oraz zarządzanie incydentami związanymi z bezpieczeństwem informacji. I w tej normie znany jest bardzo dobrze model P D C A. P D C A, czyli planuj, wykonuj, sprawdzaj i działaj. W planuj chodzi o ustanowienie polityki systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji. Natomiast jeśli chodzi o wykonuj, to jest to wdrożenie polityki, jest to wdrożenie zabezpieczeń, procedur i wszelkich procesów. Sprawdzaj to monitorowanie i przegląd, natomiast działaj to utrzymywanie i doskonalenie systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji.
Powiedz, dlaczego wybraliśmy właśnie tę normę I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden?
Zdecydowaliśmy się na tę normę, gdyż oferujemy naszym klientom najwyższy poziom usług, najwyższy standard, a I S O jest normą światową i bardzo łatwo wpisuje się w nasze wartości. Jedną z naszych wartości, e, jest właśnie obsługa klienta na najwyższym poziomie, według najwyższych standardów. Dlatego też I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden podniesie bez-, y, poziom bezpieczeństwa naszych klientów. Wiemy też, że nadal stosunkowo niewiele firm na świecie i w Polsce może pochwalić się spełnieniem tego standardu.
Nie każdy posiada taki certyfikat. Ciągle zbyt mało organizacji świadomie podchodzi do tego procesu, czyli do budowy kultury świadomego zarządzania informacją, do budowy kultury zarządzania dokumentami, czyli faktycznie aktywami klientów. I właśnie poprzez certyfikację chcieliśmy podkreślić, że jako pracownicy Rödl und Partner mamy do czynienia z danymi wrażliwymi naszych klientów, a bezpieczeństwo tych danych jest dla nas najważniejsze.
Co w praktyce oznacza uzyskanie tego certyfikatu?
Uzyskanie certyfikatu I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden wnosi przede wszystkim ogromną wartość we wewnętrzne procesy firmy. Przede wszystkim pomaga uporządkować stosowane procedury, pozwala na przekazanie pracownikom jednoznacznych standardów postępowania w poszczególnych obszarach związanych właśnie z bezpieczeństwem informacji. A co najważniejsze, daje narzędzie wewnętrznej kontroli. Pozwala na znalezienie odpowiedzi, na jakim etapie zabezpieczeń tych danych jesteśmy. Zanim jednak uzyskaliśmy ten certyfikat, musieliśmy się do tego procesu przygotować. Zweryfikowaliśmy, co w firmie działa prawidłowo, a co wymagało poprawy. I obecnie przyjęte rozwiązania rzeczywiście stoją na wysokim poziomie, gdyż spełnienie normy I S O, I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden, świadczy o zapewnieniu najwyższej ochrony wszelkich danych biznesowych oraz poufnych, a tym samym, a może faktycznie najważniejsze, spełnienie normy świadczy o minimalizacji ryzyka, że nielegalny dostęp do danych uzyska osoba nieupoważniona.
Sporo już wiemy o samym certyfikacie i o tym, co on oznacza, w jaki sposób udało nam się go uzyskać. Powiedz jeszcze, jak długo ten certyfikat jest ważny.
Certyfikat jest ważny przez trzy lata, ale przynajmniej raz w roku niezależna firma certyfikująca dokonuje audytu, dokonuje kontroli i ponownie sprawdza zgodność procedur ze standardami. Praca z I S O, z systemem zarządzania bezpieczeństwem informacji, nie kończy się wcale na uzyskaniu certyfikatu, gdyż najważniejsze jest ciągłe doskonalenie i utrzymanie tego certyfikatu w kolejnych latach.
Czyli po uzyskaniu certyfikatu, co udało nam się w ostatnim czasie, nie możemy spocząć na laurach, wręcz odwrotnie, doskonalimy się dalej.
Dokładnie tak.
Jak w takim razie I S O, uzyskanie tego certyfikatu I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden wpływa na działalność biznesową firmy?
I S O jest bardzo ważnym narzędziem doskonalenia systemu bezpieczeństwa w firmie. Spełnienie wymogów i zdobycie tego certyfikatu oznacza, że dana firma zapewnia najwyższą ochronę wszystkich przetwarzanych przez nią danych. Danych biznesowych i danych y, poufnych. Tak więc certyfikat I S O ma pozytywny wpływ na wiarygodność Rödl Partner na rynku. I z tego jesteśmy ogromnie dumni, bo jest to ogromne wyróżnienie dla Rödl Partner.
Bardzo dziękuję Ci za przybliżenie nam certyfikatu I S O dwadzieścia siedem zero zero jeden i opowiedzenie o tym, jak on wpływa na nasze działania. Na pewno usłyszymy się jeszcze nie raz.
Z pewnością bardzo dziękuję.
Dziękuję. To był podcast Rödl and Partner On Air. Dziękuję za wysłuchanie audycji i zapraszam na kolejne. Barbara Klimek.
Rödl and Partner On Air.